Witam Was w kolejnym skrócie tygodnia, a zaczynamy oczywiście od poniedziałku. Poniedziałek to informacja na temat 2 lat działalności najlepszego serwisu informacyjnego w Polsce, Wrzuć Info. Przez te 2 lata udało nam się pozyskać ogromną ilość czytelników, dziesiątki tysięcy obserwujących, a także, myślę, jakiegoś rodzaju waszą sympatię, za co bardzo dziękujemy. Obiecujemy, że będziemy starali się jeszcze ciężej pracować. Przez ten czas udało nam się stworzyć niemal 6000 tekstów, niemal 700 filmów i myślę, że przed nami jeszcze długa i owocna przyszłość, a to wszystko oczywiście dzięki Wam. Natomiast poniedziałek musimy zakończyć tragicznymi wydarzeniami, jakie miały miejsce w Andrychowie. Otóż na ulicy Żwirki i Wigury w jednym z mieszkań rodzina powiadomiła o tym, iż 51-letni mężczyzna zamieszkujący tamtejszy obiekt nie odbiera telefonów, nie ma z nim kontaktu. Dlatego też wezwali służby ratunkowe, które siłowo weszły do mieszkania, gdzie w łazience ujawniono zwłoki 51-latka. Wtorek 8 kwietnia to informacje na temat właścicieli kundelka Ciapka, który został przez nich umyty karcherem na myjni dla samochodów. Sprawa była bardzo bulwersująca i szeroko komentowana. Ciapek został po prostu umyty karcherem. No tu chyba nie trzeba nic więcej dodawać, że jest to zachowanie skrajnie nieodpowiedzialne. Natomiast właściciele Ciapka otrzymali jedynie kary finansowe 3 i 4 tysiące złotych oraz nawiązkę na Otos Animals w Oświęcimiu w wysokości 2000 złotych. Sąd nie zdecydował się odebrać właścicielom zwierzątka, ponieważ sąd uznał, że był to czyn jednorazowy. Odebranie tego czworonoga byłoby dla niego traumą i spowodowałoby więcej złego niż dobrego. No i miejmy nadzieję, że po tej karze finansowej właściciele pójdą po rozum do głowy, no i będą się już odpowiednio zajmować zwierzakiem. We wtorek 8 kwietnia informowaliśmy również o tym, iż na utylizację niebezpiecznych znajdujących się tam odpadów niemal 25 milionów złotych z Ministerstwa Środowiska. No to niebywały sukces z pewnością wójta Krzysztofa Byrskiego. Na konferencji w tej sprawie doszło jednak do takich zaowalowanych potyczek słownych. Otóż poseł Sowa zarzucił obecnemu tam byłemu wójtowi Spytkowic Mariuszowi Krystianowi, że przecież On jako włodarz z nadania Prawa i Sprawiedliwości, które przez tyle lat rządziło krajem, mógł inaczej, lepiej, częściej zabiegać o te środki i zrobić cokolwiek przez te wszystkie lata, żeby temu zapobiec, żeby mieszkańcy nie musieli żyć, tak jak to powiedział, na tykającej bombie. W każdym razie no to jest to z pewnością fantastyczna informacja dla mieszkańców Spytkowic. Będą mogli w końcu czuć się bezpiecznie. I nadal jesteśmy przy wtorku 8 kwietnia i informacja na temat Oskara Klimka, który po raz kolejny udowodnił, że jest jednym z najlepszych młodych karateków, co najmniej tutaj w regionie, a nie wiem czy w Polsce, ponieważ Oskar zdobył złoty medal na Mistrzostwach Europy. Te zawody odbywały się w miejscowości Ostrów Mazowiecka. Pokonał wszystkich rywali. Chłopak jest naprawdę nieprawdopodobny, niesamowity, przy tym skromny i świetnie się uczy, co będą mogli potwierdzić nauczyciele z Szkoły Podstawowej nr 2 w Andrychowie. Środa, 9 kwietnia, to informacja na temat występu Kamila Studnickiego z zespołem Fetysz w programie Must Be The Music. Ostatecznie, jak się dowiedzieliśmy kilka dni później, w piątek, no Kamil podbił serca internautów, podbił serca jurorów także oraz publiczności znajdującej się w studio. Otrzymał 4 razy tak i ogromne brawa za wykonanie swojego utworu. Tu być może będziemy mogli puścić kilka sekund tego nagrania. No, Kamil Studnicki jest niezwykle utalentowanym mieszkańcem kiedyś Andrychowa, teraz już Kraków, Warszawa, wiadomo, wielki świat, wielkie interesa, wielkie produkcje. O Kamilu możecie poczytać w naszych artykułach. Naprawdę wystąpił już w wielu produkcjach, w tym w jednej amerykańskiej produkcji Netflixa, The Liberator. Także życzymy oczywiście dalszych sukcesów. No i teraz też dużo będzie zależało od publiczności. Dlatego na Kamila cały czas możecie oddawać głosy. Jak to zrobić, dowiecie się z naszego artykułu. Czwartek, 10 kwietnia to informacja bardzo pozytywna dla ludzi, którzy lubią urządzać mieszkanie, tudzież składać klocki Lego. Otóż otwiera się nowy sklep IKEA, tym razem w Bielsku Białej. Kolejna informacja z 10 kwietnia, czwartek. Padł niechlubny rekord wysokości mandatu. Otóż jeden z kierowców ciężarówki zatrzymany przez Wydział Ruchu Drogowego z Wadowic otrzymał mandat w wysokości, uwaga, 35 tysięcy złotych. Policjanci z Wydziału Ruchu Drogowego w Wadowicach przeprowadzili kontrolę kierowcy ciężarówki przewożącej kontenery. Podczas marcowej kontroli wykryto poważne naruszenia przepisów dotyczących czasu pracy kierowców. Szczegółowa analiza danych z tachografu przeprowadzona za pomocą specjalistycznego oprogramowania ujawniła liczne naruszenia związane z obowiązkowymi przerwami oraz czasem odpoczynku kierowcy. No i teraz kierowca otrzyma 35 tysięcy złotych mandatu. Firma, w której ten kierowca jeździ, otrzyma Prawdopodobnie ponad 100 tysięcy złotych kary za taką działalność i takie traktowanie kierowców, no bo przypuszczam, że ten kierowca tak sobie sam nie wymyślił, żeby przekraczać czas pracy i czas przebywania za kółkiem, co powoduje tym większe niebezpieczeństwo dla innych użytkowników ruchu. Piątek, 11 kwietnia to noc liceów w pierwszym liceum imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Andrychowie. Tam przyszli uczniowie mogli zapoznać się z ofertą, ze wszystkimi nauczycielami oraz profilami, jakie oferuje pierwsze liceum w Andrychowie. I tutaj warto przypomnieć w tym miejscu, że w październiku już liceum będzie obchodziło swoje 80-lecie. Jest to jedna z najstarszych szkół w mieście. 12 kwietnia, sobota, to informacje prosto z Kalwarii Zebrzydowskiej, gdzie na treningu jeden z ćwiczących tam chłopców uszkodził sobie odcinek szyjny kręgosłupa. Na miejsce przybył zespół ratownictwa medycznego, natomiast zadysponowano dodatkowo śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego. A jak mówią przecież, sport to zdrowie. Niedziela 13 kwietnia przywitała nas piękną pogodą, która była dosyć zdradliwa dla jednego z mieszkańców, ponieważ wjechał samochodem do rzeki. Nie wiem, jak się to mogło wydarzyć. Natomiast wszystko skończyło się szczęśliwie, nikomu nic się nie stało. Samochód również został wyciągnięty. Takie sytuacje w okresie wiosennym, letnim będą coraz częstsze, dlatego starajcie się jakoś, nie wiem, zabezpieczać swoje samochody albo być bardziej ostrożnym. Nie jest to z pewnością nic przyjemnego, kiedy odpoczywając nad rzeką auto stacza ci się do niej, a ty później nie masz jak wrócić do domu. A jeszcze do tego grozi ci mandat za zanieczyszczanie środowiska. I ostatnia informacja w tym skrócie tygodnia. Niedziela 13 kwietnia. Tauron Arena w Krakowie stała się miejscem rywalizacji najlepszych drużyn juniorskich w siatkówce. Wszystko za sprawą Tauron Mini Pucharu Polski, czyli turnieju finałowego o Puchar Małopolski Juniorów. I w gronie czterech wyselekcjonowanych zespołów do tego turnieju znalazła się drużyna juniorów MKS-u Andrychów, która nie tylko wzięła udział w tej rywalizacji, ale również sięgnęła właśnie po trofeum. Zespół prowadzony przez trenera Henryka Włodarczyka rozegrał fantastyczny turniej. W finale andrychowianie stanęli naprzeciw zespołu SMS Sparta Kraków, który był uznawany za faworyta tegoż turnieju. MKS pokazał jednak serce do walki i nieprawdopodobne zawzięcie i sięgnęli po pierwsze miejsce. Gratulujemy serdecznie. I to już wszystko w tym skrócie tygodnia. Na kolejny zapraszam Was już za tydzień. Do zobaczenia.